Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj właśnie wam chciałem pokazać ym, paczkę od Mikołaj M G dwa tysiące pięć. I tutaj już sobie otwarłem z folii i otwarłem z wymiany. I tak, pierwsze co, dekielek od Renault Master chyba, czy tam od Renault Trafic, tutaj trochę uderzony. Potem będę nagrywał osobne przeglądy. Biały Golf. Ja już sobie ją trochę wcześniej otwarłem, żeby się nie męczyć. Tutaj są kapsle, bo akurat też kapsli trochę mam. Kierownica od Forda Sierry. Taka. Jeden dekielek od T cztery. Drugi. Wszystkie zniszczone. I trzeci. I teraz tak. Łódzka tablica. Paczka już przyszła w środę w zeszłym tygodniu. Teraz piękny Volkswagen Golf nowy, czy nie, Volkswagen Polo. Przepraszam. Chlapacz F S O z Polonezem pewnie. Jeden uniwersalny Mika. Cały kompletny. Oczywiście piętnaście, piętnastki potrzebuję cały komplet. Mam. Bo tutaj akurat potrzebuję dwa do auta. Drugi, trzeci. Ze znaczkiem Nissana go zdejmę, bo to ma być do rynówki. I czwarty. I teraz tak. Fiat Panda. Piękny. Skoda Fabia. Zero zaczepów. Znaczy zero tych spinek. Druga ma tutaj trzy spinki. To jest koperta z dekielkami, ale to ją sobie zostawię na zaraz. I tak, to jest drut od czegoś. Volkswagen Golf. Cały. Bez znaczka, ale tam znaczek jest na tych kapslach. Volkswagen Vento. Piękny. I ostatnie, czyli chyba najlepsze, Mercedes Beczka. Mercedes sto dwadzieścia trzy i teraz tak. Ta mała koperta. Z dekielkami mniejszymi. Dekielek Itek. Znaczek od Skody, od Fabii. Piękny dekielek od D U, od Matiza. Zapewne. Dekielek od Alfy, od Alfy Romeo. sto pięćdziesiąt sześć pewnie. I dekielek od Audi A cztery. No. To by było wszystko, więc do następnego odcinka. Cześć.